Witam i pozdrawiam. A wilcza watachami nad głową. Małe się nieszczęście stało. Tylko tyle z krymki zostało, żeby się rymowało. I tutaj ogonek jeszcze. Ale to już w czwartek było. Jakiś jastrząbek nie chciał chciał mnie odwiedzić, a Krymek jak zawsze na domku i na domku. No to na domku został. Teraz następny czarny na domek siada. Chce pewnie też znowu też stracić życie. Mu tu za dobrze u mnie. I mi nad głową. I jeszcze mi się kręci w głowie. Nie wysoko, nisko. Nie ma. Jastrzębia to i nisko chodzą. Jastrząb się pokaże, to zaraz pójdą w niebo. Zaraz znajdę pułap. A ewentualnie pomocnika postawię. To też będzie dobrze. Dobrze. Pomocnikiem trochę wyżej chodzą. No nic, pozdrawiam i do następnego.